Cześć, tutaj Piotrek, witam wszystkich serdecznie oglądających kanał Aquamania. Ze względu na problemy z moim głosem, serdecznie chciałbym wszystkich przeprosić za efekty dźwiękowe, które mogą się dzisiaj tutaj pojawić podczas kręcenia tego filmiku. A filmik tak naprawdę robię na Waszą prośbę. Po tym jak pytaliście mnie o to, jakich roślin użyłem w aranżacji w tym akwarium, postanowiłem nagrać coś takiego dla Was. Jednak zanim zacznę, chciałem serdecznie podziękować przede wszystkim Doku 1986 za jego szczegółowe wskazówki odnośnie kuracji dysków, jak i Bossowi 8460. Wskazówki są naprawdę niesamowicie wartościowe i wykorzystam je w przyszłości. Obecnie postanowiłem kurację dokończyć tak, jak zalecał producent i bez mikroskopu nie będę zgadywał, co może dziać się z tymi rybami. Mikroskop jest w drodze i przyszłe diagnozowanie ryb nie powinno przynosić tylu problemów. Oczywiście również chciałbym podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w rozpoznawanie tej ślicznej kąsaczkowatej rybki, która pływa w małym stadzie tutaj w tym akwarium. Moje podejrzenia były najprawdopodobniej słuszne i na 99% jest to bystrzyk ozdobny. Ok, odnośnie roślin, to nie będzie to typowy filmik z cyklu opisywania gatunków, a jedynie dla tych, którzy są ciekawi, to na tyle, na ile jestem w stanie, wymienię i pokażę Wam rośliny, które wykorzystałem w tej aranżacji. Żeby było mi łatwiej, wezmę kamerę ze sobą i podejdę bliżej do akwarium, pokazać Wam, jak to wygląda z bliska. Może wezmę kamerę od boku i w taki sposób będzie to, wydaje mi się, dużo łatwiej pokazać i będzie lepiej widać. Ok, prawa strona akwarium.
Ok, zoom out. Jak widzicie, starałem się wprowadzić zasadę trzech planów tutaj, żeby w miarę obsadzone było dość gęsto to akwarium roślinami. Na tyle, na ile się da i na tyle, na ile mi się podoba oczywiście. Z przodu w pierwszym planie znajduje się tutaj od szyby. Jest to kryptokoryna. Oczywiście większość roślin w tym akwarium to kryptokoryny. Niestety nie znam wszystkich nazw, także nie będę wymieniał ich bezpośrednio z nazw. Jeżeli ktoś z Was wie, jakie to są dokładnie nazwy kryptokoryn, to proszę napiszcie w komentarzach pod filmem. Tutaj jest kryptokoryna. Tak jak powiedziałem, nie znam jej nazwy, ale to jest chyba jedna z najmniejszych, jakie kiedykolwiek miałem. Pochodzi, tak jak większość roślin w tym akwarium, ze zbiornika, który został zlikwidowany ze starej trzysetki. Jest to malutka kryptokoryna, która idealnie nadaje się na pierwszy plan i w taki sposób też ją tutaj obsadziłem. Za nią również kryptokoryny. To są kryptokoryny Wendy Brown i no, ja myślałem, kupując te kryptokoryny, miała to być jedna odmiana, z czego się okazało, to są jak gdyby, może to jest jedna odmiana, ale jest dwukolorystyczna. Jedna ma ciemniejsze, druga jaśniejsze liście. I na trzecim planie Balansea, która jest tutaj tymczasowo, a w starej trzysetce no, praktycznie aranżacja była oparta głównie o nią. Tak zarosło nią akwarium, że myślę, że 50% roślinności to właśnie była ta kryptokoryna. Szybko się rozrasta, nadaje się do chyba wszystkich warunków panujących w akwariach, jakie możemy stworzyć. Jest w ogóle niewymagająca i do dużych akwariów naprawdę, naprawdę fajnie się prezentuje. Ja nie przypuszczam, że ona tutaj na długo zagrzeje miejsce. W momencie, gdy lotosy, które też są tutaj z tyłu na trzecim planie, zaczną naprawdę sobie rosnąć, kryptokoryna no, zaliczy eksmisję, tak mi się wydaje.
Jeżeli jesteśmy tutaj przy lotosach już, to chciałem Wam powiedzieć, że to ten tutaj czerwony lotos tygrysi od samego początku wypuszczał liście nadwodne. Jego nadwodne liście są tutaj. To są oba dwa nadwodne liście. Jak widzicie, ten większy jest zupełnie innego koloru. I w momencie, gdy zacząłem obcinać liście nadwodne, a nie chciałem obciąć wszystkich, pozostawiłem tak naprawdę jeden tylko nadwodny liść, ale starałem się go umocować w taki sposób, jak widzicie, żeby nie dotykał powierzchni wody. I to było tym złotym środkiem, który spowodował, że roślina zaczęła wypuszczać liście podwodne. Jak widzicie, drugi liść podwodny już wychodzi. Ja jestem naprawdę zadowolony z tego, bo myślałem już o tym, że będę musiał zaczynać od nowa. Obok zielony. Zielony też zaczyna pięknie się rozrastać. Wczoraj czy przedwczoraj strzelił tutaj liściem, który był liściem nadwodnym, ale postanowiłem się go pozbyć, nie czekając na to, aż będzie zbliżał się do tafli wody. Szybko wziąłem nożyczki i ciachnąłem go. Mam nadzieję, że to spowoduje, że kolejne liście, które będzie wypuszczał, będą już liśćmi podwodnymi. Tutaj widzimy drugi plan, powiedzmy drugi plan jeszcze na korzeniu. To Microsorium Trident. Ja kupiłem to mikrozorium pod taką nazwą. Ciekawie wyglądające listki. Niedługo są tutaj u mnie w akwarium, więc myślę, że fajnie będą się prezentowały, jak zacznie się roślina troszeczkę rozrastać. Tam również przymocowana na drugim liściu. Z tej strony Anubias na pierwszym planie, z tyłu też Anubias i tutaj kolejna kryptokoryna Wendy Brown. W starej 300 naprawdę pięknie się prezentowała. Mam nadzieję, że tutaj również wyrośnie na fajną roślinę. Po drugiej stronie wygląda to podobnie, Anubias i ta sama krypta. Tutaj gdzieniegdzie są jeszcze bucki, gdzieś bucefalandry porozmieszczane, ale Jak nie kiryski, to glonojad, który tutaj jest w akwarium. No, uporczywie stara się dodać coś od siebie tutaj w aranżacji i wyciąga te wszystkie <clears throat> przepraszam, bucefalandry. Tam na trzecim planie Hygrofilia polisperma. Nie wiem, jak będzie też z tą rośliną. Ona ma dosyć słaby system korzenny i jeżeli ryby jej nie zaczną wyciągać, to może się uchowa, jeżeli nie, to niestety też pójdzie w siatę. O. Helenka wyszła na spacer. Dawno jej nie widziałem. Jest to jedyny większy ślimak, który mam tutaj w akwarium. Więcej anubiasa, mikrozorium na korzeniu, Java Fern. Po lewej stronie również te same kryptokoryny, brown i ten drugi kolor chyba bodajże tej samej krypty i tutaj na pierwszym planie ta najmniejsza z kryptokoryn. W starej trzysetce ta najmniejsza krypta była posadzona tylko z przodu akwarium po lewej stronie, a w momencie, gdy demolowałem akwarium, okazało się, że wyrosła po przeciwnej stronie akwarium. To jest 120 parę centymetrów, przeszła pod piaskiem na samą drugą stronę. I ostatnią rośliną, która jest wykorzystana u mnie tutaj w tej aranżacji, pokażę Wam może od boku, będzie łatwiej. Jest to... O, muszę sobie wziąć kartkę, bo to nie jest... Nie. Ostatnią rośliną wykorzystaną w tej aranżacji tutaj jest Crinum calamistratum, jeżeli dobrze to wypowiedziałem. Ja znalazłem tą roślinę pod nazwą, polską nazwą krynia rzemieniolistna. Naprawdę bardzo fajna, ciekawa roślina w doniczce z kokosa, dlatego że ta roślina nie lubi być przesadzana. A oprócz tego no jednak ziemia, która jest w doniczce, daje jej dobrego kopniaka do wzrostu.
Jak zauważyliście, lotosy też są w doniczkach z kokosów i również znajduje się w nich ziemia ogrodowa. To tyle, jeżeli chodzi o tak naprawdę podłoże, modernizację podłoża dla roślin tutaj w akwarium. Nie używałem żadnych pałeczek glinianych, żadnych patyczków dla roślin doniczkowych. Jest tylko żwirek, który pochodzi ze starego akwarium, trochę przepłukany. I tyle. O, aha, ostatnia roślina w tym momencie, gdy odszedłem trochę z kamerą, zauważyłem ją. To jest roślina, która pływa po powierzchni wody. Jest to limnobium. Nie wiem, zobaczymy, jak ona tutaj będzie sobie rosła. Z jakiegoś powodu gubi listki. Nie wiem, jaka jest przyczyna. Zauważyłem w akwarium ostatnio, że no wychodzi tu trochę nalotu na szyby i gdzieś troszeczkę glonu na roślinach się również pokazuje. Dlatego od dziś postanowiłem zmniejszyć trochę oświetlenie i wyłączyłem jedną świetlówkę. Zobaczymy, jak to wpłynie na akcję glon. Nie jest najgorzej, ale ja myślę, że trzeba reagować jak najszybciej, prawda? Nie chcę, żeby zagloniło mi się tutaj naprawdę ostro i dopiero wtedy, żebym myślał o sposobie, w jaki sposób mam się tego pozbyć. Myślę, że światło, ograniczenie światła to jest jeden z dobrych sposobów walki z glonem. <clears throat> Sorry, ale strasznie mi zaschło w gardle, muszę się napić. Jeszcze jedna rzecz, kierowana bezpośrednio do Was, do widzów kanału Aquamania. Otóż postanowiłem rozbudować nieco kanał i powiązać go z fanpage'em na Facebooku. Uważam, że może być to ciekawy i fajny sposób na dzielenie się różnymi informacjami z Wami. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia strony. Link do niej będziecie mogli znaleźć w opisie filmiku. I to by było już wszystko na dziś ode mnie. Dzięki serdecznie za poświęcony czas, że byliście ze mną i do następnego. Trzymajcie się, cześć!